Nazywam się Radek Kobiałko, jestem reżyserem, producentem, scenarzystą, a przede wszystkim człowiekiem, który pracuje zdalnie od kilkunastu lat. Zdalnie z moimi zespołami liczącymi czasami po kilkaset osób realizuję tak duże projekty jak Festiwal w Opolu, wystawę Expo w Saragossie, konkurs Miss World i wiele projektów telewizyjnych, od talk show przez teleturnieje i inne widowiska rozrywkowe. Praca online jest dla mnie chlebem powszednim i teraz, kiedy większość Polaków znajdzie się w sytuacji, kiedy musi się nauczyć pracy zdalnej, chcę razem z innymi ekspertami pomóc w odnalezieniu się w takiej sytuacji i w przekonaniu, że praca zdalna jest po prostu fajna i wiąże się z wieloma pozytywnymi zmianami w życiu, zaczynając od tego, jak wiele czasu oszczędzi każdy na dojazdach do pracy, aż po to, jak więcej czasu będzie mógł spędzić z rodziną, jeżeli tylko poukłada sobie dobrze ten czas pracy, a jeszcze lepiej zorganizuje kanały komunikacji, bo to jest właśnie najważniejsze. My będziemy chcieli nauczyć, jak porozumieć się z rodziną, jak stworzyć sobie odpowiednie obszary w domu do pracy i nie mieszać ich z tymi do wypoczynku, jak dzielić domowe sprzęty połączone z internetem na te, które są przeznaczone tylko do pracy, a na te, które do rozrywki, jak ułożyć strumienie dopływających do nas wiadomości po to, by nie przeszkadzały nam w pracy, ale też by docierały ważne informacje zawodowe. Na pewno trzeba jak najszybciej zrezygnować z komunikacji tylko mailowej, bo kiedy wszystkie formy kontaktu, które wcześniej wiązały się ze spotkaniami, odprawami, przekazywaniem sobie spraw biurko w biurko, przeniosą się na mail, to nie ma siły, żeby natychmiast nie spowodował się zator w tych mailach. My nauczymy, jak podzielić komunikację prywatną i zawodową, bo nie należy się odcinać od tej prywatnej, przecież praca w wielu miejscach wiąże się z tym, że mamy tam przyjaciół, mamy swoje przerwy kawowe, wyjścia na papierosa, cokolwiek, rozmowy biurko w biurko i one też są ważne. I kiedy znajdujecie się wszyscy w domach, należy te kontakty podtrzymywać, ale stworzyć sobie na nie osobne kanały komunikacji, tak by one nie przeszkadzały Wam w otrzymywaniu informacji zawodowych i wysyłaniu takowych. Wytłumaczymy, jakich komunikatorów używać i w jakich formach, jakie grupy tworzyć do tych kontaktów prywatnych, do tych kontaktów czysto firmowych i jak odcinać się od strumieni informacji, które mogą nam zabierać tylko złą energię i przeszkadzać w pracy. Wytłumaczymy, jak radzić sobie w takich kryzysowych sytuacjach, jak może nam pomóc w tym technologia i jak sprawić, byście po prostu pokochali tę pracę zdalną i by wszystkie umiejętności, które zyskacie teraz, pozostały na dłużej, bo nie ma wątpliwości, że sporo firm będzie decydowało się tworzyć całe duże zespoły pracy online i przygotowywać się na kolejne takie sytuacje, kiedy mogą być zmuszeni delegować pracę online. Wobec tego wszystko, czego się teraz nauczycie, pozostanie. A najważniejsze jest to, że praca może być najzwyczajniej w świecie potrzebna każdemu z nas teraz po to, żeby zachować balans, zachować spokój i mieć czym zająć myśli, a nie tylko skupiać je na kryzysowej sytuacji. I tego również Was nauczymy. Zobaczcie, skąd nagrywam. To z tego miejsca przez ostatnie kilka lat przygotowywałem wiele programów, widowisk telewizyjnych, koncertów, które realizowałem i nagrywałem po powrocie do Polski, ale przez pół roku w roku przygotowywałem je z moimi zespołami zdalnie i robię to nadal. Od dzisiaj zamknięty już w domu, Hiszpania wydała zakaz wychodzenia z domów. To nie jest apel tak jak w Polsce, tylko zakaz. Nie ma to żadnego wpływu na moje zawodowe projekty, wprost przeciwnie. Wielu partnerów, którzy wcześniej unikali takiej współpracy online, teraz przenoszą się do tego systemu i będzie nam łatwiej pracować. Na szczęście technologie ułatwiające takie życie są już od dawna, komunikatory działają, te wszystkie technologie są bezpłatne, jest wiele możliwości bezpiecznego przekazywania danych. Tego wszystkiego będziemy chcieli Was nauczyć podczas naszych szkoleń, a przede wszystkim przekazać informację, że ta praca zdalna naprawdę jest przyjemna i może się wiązać dla Was z wieloma miłymi niespodziankami. Nie bójmy się tego, korzystajmy z technologii, korzystajmy z porad tych, którzy zdalnie pracowali, a naprawdę ten czas w domu będzie nie tylko przyjemny, ale bardzo dobrze spożytkowany i najważniejsze, gdy ta cała sytuacja kryzysowa się skończy, będziemy wszyscy mieli do czego wrócić. Do firm, którym pomożemy przetrwać ten ciężki czas, pracując zdalnie.